Jo, jeszcze siemanko, z tej strony BaRtiZz
dziewięć dziewięć i witam was w kolejnym odcinku z F S A dziewiętnaście. No i dzisiaj witam was na długo chyba wyczekiwanym odcinku, czyli koszenie łąk. Dzisiaj zaczniemy sobie kosić już łąkę tą naszą za domem. Jak widzicie, trzydziestka już jest zapięta, tutaj pajączek sobie przedstawiłem, odstawiłem, wziąłem yy, kosiarkę, musimy, otworzymy sobie tutaj bramę. Cyk, dobra, i to co, palimy, jedziemy od razu. Czasu nie ma. Dobra, palimy. No i dobra, lecimy już sobie powoli tutaj. Dobra, wyjeżdżamy. Teraz tak, odkąd zaczniemy? Bo tu mamy taki kawałek. E, dobra, myślę, że zrobimy tak. Czekajcie, polecimy tu jeszcze drogą. I tutaj zaczniemy normalnie. Dobra, rozkładamy. Kosiareczkę oczywiście. Dobra. Wałek. Mamy, dobra, palimy. Dobra. Więc w dół. Lecimy. O, kurde. Gitara. Uuu, kurde, musimy to obkosić. Jakoś dobrze. Od tego brzegu. Tutaj. No i dobra, fajnie to idzie. Gitara. Tutaj kur... Uuu, czekajcie, muszę tak zrobić. O, dobra. Teraz gitara. Ta gitara. Będę troszeczkę zerkał. Bo zapalę sobie to światełko, bo to jest tak ciemno. Więc no dobra, gitara. Dobra, tu polecimy blisko drogi. Od razu. Tniemy wszystko. No i gitara, kurde. Cyk, cyk. Lux torpeda. Kosiareczka widzę, że dobrze działa na razie. Tu zostawimy troszeczkę, żeby nie było. No i dobra. Nawijamy. Cyk. Dobra. No i lecimy znowu tutaj. I cyk. No.
Fajnie to idzie wszystko. Też niedługo przyjedzie do mnie zgrabiarka oraz prasa, bo dos-, yy, udało mi się znaleźć yy, z tego samego gospodarza po prostu to i to, więc gitara pewnie na dniach będzie przywieziona. Tutaj do mnie ta zgrabiarka i prasa. A kolorystykę prasy i zgrabiarka, jak wygląda, zobaczycie oczywiście w następnym odcinku pewnie. Lub jeszcze następnym, no nie wiem jak tam, kiedy przyjedzie po prostu. Bo jeszcze się nie, do, nie dogadywałem. Byłem już oglądać, ale jeszcze z transportu nie wiem, nie jestem ugadany, nie? Więc no. Lecimy, lecimy. No. To tutaj ta kosiarka nam ten kawałek tutaj mi się spełni. To dobrze. Też można tutaj od brzegów zawsze odkosić sobie y, tym małą kosiareczką i go do krów od razu trawę dać. Im tam rzucić. Cyk, dobra. I ogień. Fajnie ta kosiareczka pracuje. Więc luks. No. Gitara. Jak jeździmy? piętnaście na godzinę. Gitara. Więc tutaj paliwa już mało. Trzeba będzie dolać do trzydziestki. Pojechać na C P N. Po prostu dolać tego. Cyk. No i gitara. Kurde. Luks to idzie. No i tak powoli sobie wykosimy tą łąkę tutaj. Bez żadnych problemów. Mam nadzieję, że tu żadnych kamieni nie będzie ani nic. To jest łąka siana. Więc no. Kiedyś było pole, ale no teraz jest łąka. Było tutaj zdzierżawione, jak jeszcze, no, no kurde, no nie miałem jakby to powiedzieć krów, tego wszystkiego. Było tutaj dzierżawione wszystko. Ta tutaj właśnie kosili sobie. Więc no, gitara. Lecimy sobie, nie wiem ile ta kosiarka ma. Może z metr. Papie. Coś takiego myślę. No kurde. Lecimy dalej. Tutaj kurde taki cień rzuca. Ostry.
Też tutaj y, mam nadzieję, że y, po drugim pokosie na zimę y, rozleję tu gnojowicę. Już będzie po prostu ta gnojowica. Sobie tu rozleję wszystko na tą łąkę. Bo obornik wiadomo pójdzie na pola, a gnojowica będzie tutaj na łąkę rozlana, nie? Zawsze to jakoś podwyższy ten wzrost, bo to wiecie, naturalny jest nawóz, jest zawsze najlepszy. Stosowanie takiego obornika albo takiej gnojówki. Gnojówkę można dawać tam y, co roku, a obornik tam co trzy lata chyba. Coś takiego można dawać. Więc no. Kurde, luks. Tutaj tak myślę, że jak już zostanie mi mały kawałek, to po prostu tamto obkoszę sobie. Ten zakamarek taki. Tutaj już będę normalnie sobie jeździł.
No.
Co kosiarka Mesko daje radę. Na nasz areał oczywiście. Na razie ta łąka myślę, że nam tu spokojnie wystarczy. Dużo nie mamy tych krów. Więc no. Gitara, no. <laughs> Już się tutaj widzę trzydziestka zieloniutka zrobiła. Tej trawy. Więc no. Gitara, no. <laughs> Umyjemy sobie pewnie, sobie ją pewnie. Kurde, tutaj żaby rechoczą, bo troszeczkę ranek mamy. Bo wiecie, najlepiej sobie skosić właśnie rano tą łąkę taką. Myślę, że jeszcze jeden przejazd i sobie wytniemy to. Będziemy sobie tutaj kręcić. Tylko. Więc luks. Gitara, kurde. Już nie będę tutaj tego kosić, tego poprzeczniaka przejedziemy tędy. Sobie luksusowo. Więc gitara, kurde. No, weźmiemy sobie teraz to. Wykosimy to, ten kawałeczek taki zagajnik. Cyk, dobra, tył.
No dobra, damy do końca już. Dobra, ogień. No i gitara. Lecimy. Cyk. O, kurde. Stok pedał. Cyk, dobra, góra. O, nawet wyłączyłem. <laughs> Dobra. Teraz możemy wyłączyć. No i ogień.
Dobra, teraz kosimy ten kawałek tutaj.
Tak się zastanawiam, jak tu nawracać.
O kur...
Uuu, kurde. Trochę zjechałem. Ale dobra. Już sytuacja opanowana. Więc gitara. Kręcimy tutaj. Cyk. Kurde, trochę tutaj tego siana będzie. To dobrze oczywiście. Pewnie będziemy wrzucać to na górę. To, to, to siano. Więc no, dobra. Dobra, myślę, że w tym zagajniku sobie zakończymy ten odcinek. No to co, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!